Witam, witam. Szybko się przywitam. Dzisiaj yy, popołudniowy po pracy krótki wypadzik. Myślę z półtorej godziny do dwóch max. Także szkoda czasu. Do zobaczenia na, na polu. Przy pierwszym dołku. No to odpalamy sprzęcior i wio. Działasz? Działa. No i czwarty sygnał. I dzisiaj zaczynamy zabawę od guziolka. Uszka nie stwierdzono. <laughs> Trzeci albo czwarty z tego pola taki. Ale co tutaj mi? Co to mi lata? A, nitka mi się urwała. Kolejny sygnał. Już patrzymy, co to jest. Dzisiaj czas goni. Godzina półtorej będzie ciemno. Dwójeczka. Dwójeczka cesarstwa. tysiąc osiemset siedemdziesiąty szósty rok. Patynka piękna, a stan nie za bardzo. Mennica G. <laughs> Super. Kolejny fancik dzisiaj. Dupka od łuski z bocznym zapłonem. Gdzie ten otwór? Tutaj. Drucika nie ma niestety. Ale jest szesnastka i serduszka. O, teraz ładnie widać. Jakby ktoś wiedział, z jakiego to jest okresu, to będę wdzięczny za informację w komentarzu. No i lecę dalej. Zrobię w to z powrotem i zaczynam od początku tam za słupem. Na dziesięciu centymetrach osiemdziesiąt parę sygnał. Może będzie, no nie wierzę, że medal, no ale może będzie tak jak wczoraj, dwójeczka z P R L u. Zobaczmy. Wyszło.
Jest tutaj. Cóż to takiego? Wygląda mi to normalnie na brumbruma. Dokładnie. Mamy brumbruma. No i mam kolejną monetkę. Chyba fenolka. Tak, cesarstwo. To już mam dwójeczkę i jedyneczkę. Zarósł. Obrósł. Tragedia. Nawet daty nie widać. Kolejny fajny sygnał. Takie osiemdziesiąt dwa, osiemdziesiąt cztery. Gdzieś tutaj na dziesięciu do piętnastu centymetrach. A wykopię od razu dwa szpadle, żeby nie było. Fik. A coś chyba drobnego. Już widzę. Już widzę. Jest tutaj. Moneta czy guzik? Moneta. Będzie trójeczka, trzy fenigi pruskie. Ale styrana. tysiąc osiemset trzydziesty rok. Prawie powstanie. Rok przed powstaniem. Listopadowym. Fajnie. No nic, lecimy dalej. A tak wygląda moneta, która leży i się do mnie śmieje. <laughs> Ale nie zauważyłbym wykrywaczem. Tutaj przeleciałem cewką, widać, zeszlifowałem. Zadzwoniło. Myślałem, że zadzwoniło od uderzenia. A tutaj leży piąteczka. Zmienię rękę.
Który to jest rok? siedem siedem. Nawet starsza ode mnie. <laughs> Fajnie. Ja już praktycznie miałem przeskoczyć na tamtą stronę, bo skończyłem tutaj połówkę pola. No i w takiej bruździe bardzo nieładny sygnał i prawdopodobnie będzie pół silver grosza, malutkie sreberko. Już przeczyszczę, ale chyba się nie mylę. Odwrotnie. Jedna długa silver groschen tysiąc osiemset albo dwudziesty trzeci, albo dwudziesty siódmy, ale obstawiam dwudziesty trzeci. Mennica A. Strasznie zarośnięta. No to ten silver grosz, jeszcze kawałek ukruszony. Silver grosz sprzed kilku wypadów, no to przecież był świecący. Dobra, nie ma co się rozczulać, lecimy dalej. Lecę już wzdłuż drogi. No i mam pierwszy sygnał, bardzo ładny. Stała osiemdziesiąt. Jak normalnie. Niechcący dotknąłem i się wyłączyło. Nie wiem, co się nagrało, ale sygnał był ładny, osiemdziesiąt. Kopałem na żywo i jest monetka dwa grosze z, z, z czterdziestego dziewiątego roku. Ewa, czy ty wiesz? <laughs> Oj, oj, to nie samolot. To nie samolot. Przykryłem, żeby nie wysechł. Chcę tylko pokazać. Sygnał pięćdziesiąt dwa na wierzchu, ale pod ziemią dawał sygnał czterdzieści cztery, czterdzieści sześć. Gdzie on tutaj jest? Tutaj.
Jest piękny, stary krzyżyk. Już go dokładnie wyczyszczę. Nawet go nie chcę szczoteczką czyścić, tylko go wydmuchałem. Piękny. Nie wiem, czy jest siedemnastowieczny, czy osiemnastowieczny. Łóżko się zachowało w poprzek. Normalnie mistrzostwo. Mistrzostwo świata. Dobra, już go nie marzę. Piękny. Nie widać. Ciemno się robi. Mistrz. I kolejny brzydki sygnał. <laughs> Ale już nie krzyżyk. Jest mały guziczek. I kompletny z uszkiem. Już wiem, czemu on tak świruje. Jak mu brakuje słońca, światła brakuje, to, to dlatego ten telefon tak świruje. No ale to nic. Się naszukałem dziada. <laughs> Kurczę, normalnie pierwszy kolesoniak z tego pola. Jest normalnie szok. Sreberek wyszło. Medaliki, krzyżyki, kalesonek chyba pierwszy. <laughs> A poszło jakieś Subaru. Elegancko. A ja na powierzchni dosłownie na dwóch centymetrach w tej zmarzniętej ziemi mam monetkę i to chyba będzie prusaczek. Jedyneczka. No przecież boratynki u mnie nie wychodzą. No niestety stan opłakany. Nie ma nawet co pokazać. I kolejne coś zielonego. Chyba guziolek. Bo widać uszko przebiło. Już czyszczę. A, nic fajnego. Gładki guziczek był. Ładny tylko kolor.
Cóż to mamy? Adolfowa dycha. Tak. Całkiem, całkiem, całkiem. <laughs> Całkiem, całkiem stan. Jak nie było, to nie było. A teraz dwie monetki dosłownie pod rząd na wyostrze. Bez lampy źle, z lampą źle. O, jak go nie pacniesz, to nie wyostrzy. Wydaje mi się, tak, dwadzieścia groszy, czterdziesty dziewiąty. O, gnojowa patyna schodzi. <laughs> Czy coś tu jeszcze zostało? A, coś widać. I na ostatnich metrach jeszcze jest monetka. A, pięćdziesiąt groszy P R L. R P znaczy się. czterdziesty dziewiąty. No i kolejny bardzo fajny wypad. Śmieci niedużo. Jak na trzy godzinki z minutami. A monetek posypało. Znalazłem fenolka <laughs> tego z wczoraj. No dzisiaj fantem dnia piękny krzyżyk. No już tak, tak się ładnie nie prezentuje jak na polu za dnia, bo wyschło to błoto, nie czyściłem. Ale piękny, bardzo cieszy. Silver groszek nagrany. No i reszta. Jak to się mówi fachowo, destruktów. Cztery guziczki, pięć. Pięć guziczków. Jedna kula. Ta dupka od yy, naboju z bocznym zapłonem.
Także fajnie, fajnie. Super. Ja Wam bardzo dziękuję, że jesteście ze mną. I co? Pozdrawiam. Trzymajcie się cieplutko. I oby pogoda się utrzymała. To jeszcze, jeszcze będzie pochodzone przed Sylwestrem. Także jeszcze raz wielkie dzięki, pozdro. Hej.